Cześć, z tej strony Mikaty. Udało mi się zdobyć w konkursie Starcie z Tercetem miejsce pierwsze. Szacuneczek czy nie, nie wiem, nieważne, ale udało mi się naklepać tyle winów w ciągu tych trzech dni, że wskoczyłem na miejsce pierwsze i tam tak naprawdę zostałem. Jest, jest Mikaty, jest Mikaty. Odbierz swoją nagrodę, demoniczne czy anielskie? Niech będą demoniczne. Zobaczymy, czy coś fajnego nam wydropi. Błyskotki. Pytanie do was, czy będziecie liczyć? Ja tego nie liczę. Niech będzie, ja tego nie liczę. Niech się dzieje co chce. To będzie coś fajnego, to będzie coś fajnego. pięćset monet zawsze się przyda. Powiem wam szczerze, na ten moment cierpię na niedobór punktów mocy dla zadymiarza. Na ten moment również zbieram na Sandy. Aczkolwiek tutaj, jeżeli miałbym wrzucić w nią wszystko, to ona nie będzie, mia- nie będzie miała jedenastego poziomu. Demon Ems, niech będzie, fajnie. Przebranie, przebranie nie gra, ale niech będzie. Szczerze wolałbym zadymiarza, chociaż ostatnio mi Angela wydropiło, więc może być ciężko. Na razie jest tak jakby okej, są, to jest, są punkty mocy. Dobra, są punkty mocy pięćdziesiąt, ale dla spokoju te trzy tysiące by mi się przydały. Błyskotki tak na dobrą sprawę mnie nie jarają, no nie wiem, no niech będą, ale bez, naprawdę bez szału. Czy ktoś liczy? Czy ktoś liczy, ile tych stardropów demonicznych było? Ja nie liczę, ja szczerze mówiąc nie liczę, ja się skupiam na tym, co się tutaj dzieje. Ja jestem Mikaty, was zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, będzie super. Wszyscy się będą cieszyć. Czy damy radę dotrzeć do tysiąca subów? Mam nadzieję. Podwajacze dwa tysiące na pewno się przydadzą. Dalej podwajacze, zobaczymy. Fajnie by było wydropić jakiegoś zadymiarza. Naprawdę bym się cieszył z zadymiarza, ale co z tego będzie? Może tu, może tym razem, może tym razem. No, zapowiada się naprawdę mega. No, przebranie to jest tak do Mortisa. Do Mortisa, czyli do zadymiarza, którym tak naprawdę ja nie gram. Ale dobra, nieważne, niech będzie. Ciśniemy dalej. Czy ktoś z was liczy? Wiecie co? Dajcie mi znać w komentarzach, ile było tych stardropów, bo ja nie liczyłem. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Na razie!